Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest 20 września 2019 roku, jest piątek. Jest to również ostatni dzień mojego urlopu, więc już w sobotę widzę się z wami i stęskniłem się za wami, także widzimy się na pewno. Ja jestem Kocur, to jest sklep z Fortnite. Na początek jednak nagroda w konkursie. Po raz kolejny Lisek pozamiatał konkurencję, napisał naprawdę długi i rozwinięty komentarz, także nie było innego wyjścia. Ten komentarz został wynagrodzony. A my lecimy z tym samym rodzajem pytania. Tym razem napiszcie mi, jaka według was jest najlepsza skórka za 1200. 1200 fałdolców. Która z nich jest najlepsza, która wam się najbardziej podoba i dlaczego. A w sklepie mamy kilka ciekawostek. Mamy gościa z akumulatorem na piersiach. Taki akumulator waży 12 kg, bo to taki duży chyba. Więc to chyba jest naprawdę ciężkie. Jak kiedyś ktoś wyciąga akumulator, to wie, na ile to są ciężkie urządzenia. Ten akumulator ma podpięty dwoma klemami tutaj do kamizelki na plecach. Ciekawe. Ona go chyba po prostu... Tu ma jeszcze jakiś wyświetlacz na tej kamizelce. No i oczywiście elektryczne włosy i jakąś pałkę elektryczną, nie? Elektryczne włosy też podpiętą do prądu, zobaczcie, widzicie? I takie świecące dłonie. Całkiem fajny pomysł jest tego, design jest tego wszystkiego. No i dwie takie cewki podpięte do tych klem ma na plecach, w plecaczku. Cały zestaw nazywa się Dziki Szok. Fajny pomysł, fajny design. Bardzo ciekawa rzecz. Ach, w międzyczasie przypomnę jeszcze, słuchajcie, do Epika, na Epiku jest do odebrania cała seria Batmana, gier z Batmanem. Bardzo fajne gry, polecam, można je odebrać za darmo. Jeżeli o tym nie wiedzieliście, to zajrzyjcie do sklepu. Naprawdę wartościowe gry, fajnie, fajnie je ściągnąć. Do tego zestawu Dziki Szok mamy również dołożony specjalny zbierak, który wygląda jak taki ręczny paralizator na kiju. Także tutaj ewidentnie klimat elektryczności się cały czas powtarza. <clears throat> Mamy limonkę, znaczy limonię, limonową skórkę, zielonkawo-cytrynową. Bardzo fajna skóreczka. 1200 fałdolców, niedroga, a kolorystycznie fajnie zaprojektowana. Do tego w tym samym zestawie mamy skwaszonych napastników, czyli zbieraczki w odpowiednich kolorach.
Mamy malowanie, też dopasowane kolorystycznie. Fajnie wygląda na tym, na wyrzutni rakiet. I na mechu też wygląda fajnie. Super. Co mamy jeszcze w sklepie? Mamy oszustkę. 1200 fałdolców z plecakiem, kwiatowa muszla na plecach. I to taka konmenka, taka, co robi skoki na banki i oszukuje ludzi. Super sprawa. Mamy Birdie. Mamy Birdie, czyli naszą uczestniczkę meczów golfa. Bardzo takie golfowe ciuszki. Do tego krótka spódniczka, rękawica golfowa. I oczywiście w tym samym zestawie golfowe gadżety znajduje się driver, czyli kij do golfa. Brakuje tylko piłeczki, która też chyba jest gdzieś. Krzemieniołom, czyli specjalny zbierak z zestawu Wilki Morskie. Dorzucony chyba tak troszeczkę, chyba na siłę, żeby wypełnić miejsce. I co mamy jeszcze? Krabika. Skłonny do uszczypliwości. Bardzo dziwna emotka. No ale może komuś się spodobała. I pląs. To jest fajna emotka. Na niej można się poruszać po mapie. Zabawna. Czemu nie? Fajna rzecz. Dobrze. I to by było chyba na tyle na dzisiaj w sklepie Epica. Moi drodzy, ja zapraszam wszystkich na wieczór na stream z potyczek taktycznych na Facebooku po raz kolejny. Rozwijamy sobie ten kanał na Facebooku dosyć intensywnie, dlatego większość streamów jest z potyczek taktycznych jest teraz na Facebooku. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zajrzyjcie, tam też będą nagrody, też będą konkursy urządzane, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zajrzyjcie i zapytajcie. A my widzimy się jutro, moi drodzy. Życzę Wam wspaniałego... W sobotę. W sobotę gramy mecze customowe. Mecze customowe z nagrodami, mecze customowe z eliminacjami do turnieju, bo mamy coraz mniej czasu. Zostało nieco ponad miesiąc. Także to będą ostatnie tygodnie, kiedy będzie można się zakwalifikować do turnieju, ewentualnie przyjść pograć customy. Także zapraszam Was na sobotę, a dzisiaj życzę Wam wspaniałego dnia. Bawcie się dobrze i do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się. Hej, hej.